Nie bez powodu wciąż palą się tu znicze. Mija właśnie rok od tego tragicznego w skutkach wypadku drogowego. Po tym, kiedy w zderzeniu samochodu osobowego i dostawczego zginęły trzy młode osoby, podniesienie poziomu bezpieczeństwa stało się priorytetem.
Byli tu fachowcy, co planowali, co zrobić, żeby się to nie powtórzyło.
Wówczas pomysłów było wiele, ale jak pokazał czas, niewiele z nich udało się zrealizować.
Mówiło się dużo o fotoradarze, mówiło się dużo o ograniczeniu prędkości, mówiło się dużo o różnych formach poprawy bezpieczeństwa, ale na dzień dzisiejszy pozostało tylko na podniesieniu tych znaków nakaz skrętu w lewo.
Podniesienie tego akurat znaku ma podnieść bezpieczeństwo, ale zdaniem mieszkańców okolicy można było zrobić więcej.
No nie ma nic, nic. Żaden nie, nie, nie działa, no.
Nie udało się także po roku czasu jednoznacznie wskazać przyczyn i okoliczności tego wypadku.
Nie tak dawno odbył się w, na ulicy Młodzieżowej w Wodzisławiu Śląskim eksperyment procesowy, kolejna czynność procesowa, e, która ma dać odpowiedź na te wszystkie nurtujące nas pytania, e, kto zawinił.
Biegli odtwarzali przebieg zdarzenia, bazując na nagraniach z kamer monitoringu, które uchwyciły moment zderzenia samochodów.
To było nagrywane z tego y, monitoringu z O S P, czyli z tych samych kamer chcieli odwzorować dokładne te same y, wydarzenia.
Na razie jedyną osobą, która w tej sprawie usłyszała zarzuty, jest kierowca samochodu dostawczego, lecz śledczy nie wykluczają, że po tym, kiedy swoją opinię sporządzą biegli, grono osób oskarżonych może się zwiększyć. Artur Harendarczyk, Aktualności.